Dlaczego współcześni chrześcijanie są tak tchórzliwi w zwarciu z władzą? No, myślę, że ma to pewien kontekst historyczny po komunizmie, że naprawdę było wiele zbrodni, prześladowań pastorów, ich rodzin i tak dalej. Stąd część środowiska, powiedzmy, protestanckiego czy kościelnego nie chce ryzykować tych cierpień, prześladowań. Ale trzeba powiedzieć, że w historii różne rzeczy się działy. Ale myślę, że jest jeszcze gorsza przyczyna, a dokładnie dwie. Pierwsza to fałszywa teologia. Fałszywa teologia, że chrześcijanin to ma być zawsze tylko łagodnie, zawsze ustępować, zawsze nadstawiać drugi policzek i tak dalej. Bo trzecia przyczyna, no to jest całkiem zła, czyli nie tylko fałszywa teologia, ale ludzie bez Ducha Bożego. Bo odwaga chrześcijańska jest owocem Ducha Świętego. Nie dał nam Bóg ducha bojaźni, ale miłości, mocy i trzeźwego myślenia. A teraz pokażę wam zwarcie apostoła Pawła z władzą państwową. Dzieje apostolskie, 16 rozdział. Tam władza państwowa bezprawnie wychłostała i wsadziła do więzienia Pawła, który był obywatelem rzymskim. Zrobiła to bez sądu. Rano wysłali, to jest 35 werset, władza wysłała pachołków, mówiąc: zwolnij tych ludzi do stróża więziennego. Stróż nawet się ucieszył, już był chrześcijaninem, ucieszył się, że jednak ich wypuszczą. A Paweł na to: wychłostawszy nas, obywateli rzymskich, publicznie, bez sądu, wrzucili nas do więzienia, teraz zaś potajemnie nas wypędzają? Nie, niech raczej sami przyjdą i wyprowadzą nas. Jak myślicie, co było dalej? Przeczytajcie w Dziejach Apostolskich.